To szanowni Państwo, ja myślę, że możemy zacząć.
Tak, właśnie jako gospodarz tutaj tej świetlicy chciałbym serdecznie powitać pana prezydenta oraz tutaj Fundację Możesz Więcej. Może w tym momencie jest taki moment bardzo dobry, żeby oddać głos. Za chwilkę odsłonimy tutaj nasze logo, będzie wręczenie dyplomów i będziemy tutaj jakby to zaangażowanie dzieci doceniać. Coś od siebie.
Szanowni Państwo, witam serdecznie w Starachowickim Centrum Kultury w Świetlicy Środowiskowej Sukces. Sukces to nazwa, która została wybrana już przez te osoby, które świetlicę tworzą i te osoby, które na co dzień z Państwem będą współpracowały. Cieszę się, że jesteśmy w tym miejscu i w tym gronie, dlatego że Gmina Starachowice we współpracy z Fundacją Możesz Więcej, kierowaną przez pana Marcina Agatowskiego, dzięki zaangażowaniu wielu osób uzyskała ponad milion złotych dofinansowania z Regionalnego Programu Operacyjnego dla Województwa Świętokrzyskiego na stworzenie Starachowickiego Centrum Interwencji Kryzysowej, które zyskało dzięki Stowarzyszeniu pani Marty Majkusiak Przystań nazwę Przystań. A jednym z elementów tego projektu, który realizujemy, jest stworzenie świetlicy środowiskowej, która zaczyna działać właśnie w budynku Starachowickiego Centrum Kultury. Skierowana jest ona do trzydziestu podopiecznych i część z nich już widzę, że jest dzisiaj z nami. Cieszę się, że będziecie mogli tutaj spędzać czas pod okiem osób, które są specjalistami w dziedzinie współpracy z dziećmi, z młodzieżą. To są trzy osoby, które na co dzień będą pracowały, ale zapewne pojawią się też wolontariusze, którzy też będą tutaj z Wami współpracowali, nie tylko w tym budynku, ale również na zewnątrz, bo myślę, że z tymi działaniami będziecie wychodzili jak najbardziej szerzej i będzie to taki punkt, który będzie otwarty dla wszystkich. Dla nas, jako dla gminy Starachowice, jest to moment szczególny, dlatego że Starachowickie Centrum Kultury i ta świetlica znajduje się w samym centrum rewitalizacji naszego miasta. Jak Państwo wiecie, jest już przyjęty gminny program rewitalizacji i osiedla, które znajdują się wokół nas, to są osiedla, które są właśnie tym, tymi obszarami rewitalizowanymi w naszym mieście. Rewitalizacja to nie tylko przestrzeń, to nie tylko mury, to nie tylko e, bruk, to przede wszystkim ludzie i właśnie ten element ludzki tutaj dzisiaj jest e, szczególnie widoczny, dlatego że świetlica środowiskowa właśnie taką rolę, jaka jest najważniejsza w rewitalizacji, czyli tej rewitalizacji społecznej, będzie spełniała. Także cieszę się i gratuluję Państwu.
Jeszcze zanim od, oddam głos Panu Marcinowi jako prezesowi fundacji. Chciałem powiedzieć, że w świetlicy, świetlica będzie działała codziennie od poniedziałku do piątku, a w sobotę dzieci będą miały też wsparcie i ich czas będzie zaangażowany w, w inne różne sobotnie wyjścia, jak kino czy rajdy. A od poniedziałku do piątku dla dzieci mamy przygotowane oprócz wsparcia dziennego tuż po szkole, to także zajęcia dodatkowe z matematyki, polskiego, angielskiego, z informatyki, także zajęcia taneczno-muzyczne, modelarskie, plastyczne, więc naprawdę jest tego bardzo dużo. Wszystkie dzieci też mają możliwość skorzystania z pomocy i porad psychologa. To jest to wszystko, co oferujemy dzieciom i nie tylko. Bardzo cieszymy się, że dzieci i rodzice tutaj przyszli, ponieważ nie ukrywamy, że jeśli chodzi o tą stałą kadrę placówki, jeśli chodzi o podopiecznych, nie było łatwo się tutaj dostać. Było bardzo, bardzo, odkąd tylko kadra świetlicy szukała osób, które potrzebują tutaj wsparcia, od razu bardzo dużo dzieci i dużo rodziców się zgłosiło do tego, że chcą te dzieci tutaj posyłać. To świadczy o tym, że zainteresowanie jest duże i że nasz projekt odpowiada na potrzeby i naprawdę było nam ciężko wybrać te dzieci, które w pierwszej kolejności potrzebują wsparcia i myślę, że to się udało, ale to, to że jest trzydzieści dzieci wybrana, to nie znaczy, że inni też nie będą mogli skorzystać ze wsparcia, ponieważ oprócz właśnie wspomnianych, wspomnianego tego wsparcia codziennego po szkole, mamy te zajęcia dodatkowe, więc też zachęcamy, zachęcamy wszystkie dzieci ze, z gminy Starachowice do tego, żeby zainteresowały się działaniem świetlicy, żeby tu przychodziły i żeby czuły się tutaj jak u siebie w domu.
Proszę Państwa, my jako fundacja, jako prezes fundacji mamy misję taką, aby pomagać dzieciom i młodzieży. To jest już nasza kolejna placówka, która w pewien sposób powstaje pod naszymi auspicjami. Pierwszą prowadzimy już od dwa tysiące siódmego roku w Kielcach, a więc mamy doświadczenie. Cała nasza kadra fundacji to są pedagodzy, dlatego bliskie jest nam dobro dzieci. Cieszymy się z każdego miejsca i z każdej okazji, aby dzieci wspierać. Oczywiście z naszej strony, jako ze strony fundacji, deklarujemy dalsze wsparcie placówki. Będziemy przygotować kolejne wnioski, aby zapewnić dzieciom też wypoczynek wakacyjny, feryjny, żeby mogły spędzić czas wolny poza miejscem zamieszkania. I oczywiście jest to bardzo istotna forma wsparcia, tak jak pan prezydent powiedział, znajdujemy się na obszarze rewitalizacji i oprócz rewitalizacji takiej zewnętrznej, o której często się mówi, gdzie mówimy o budynkach, bardzo ważna jest ta rewitalizacja społeczna. I naszym zadaniem w ramach współpracy tutaj z gminą Starachowice czy z innymi jednostkami samorządu terytorialnego jest właśnie wsparcie w tych działaniach społecznych, aby efekty pozostały na długie lata, ponieważ budynek wyremontujemy, będzie on ładnie wyglądał, ale istotą jest serce budynku, czyli te osoby, które przybywają i naszą, tak jak powiedziałem, misją i tym radością, którą mamy, są tutaj podopieczni, których ja dzisiaj osobiście widzę pierwszy raz, ale mam nadzieję, że będę częściej też gościł, będę mógł dzieciaki poznać, bo też ta praca pedagogiczna mnie i moim kolegom z zarządu sprawia wiele radości i przyjemności. Będziemy na pewno, tak jak powiedziałem, wspierać pana prezydenta i gminę Starachowice w pozyskiwaniu kolejnych środków na to, aby właśnie dla tych najmłodszych mieszkańców gminy przygotować dużo zajęć, atrakcji, dodatkowego wsparcia. Dziękuję.
W takim układzie odsłonimy logo.
Już?
Proszę.
Panie Marcinie.
Panie Marcinie, proszę. Brawo. Myślę, że wszystkim się będzie podobać.
Amelia Stępień. Jest może? Brawo dla Amelii. Gratulacje. To jest dla ciebie. Pan Marcin też gratuluje.
Dziękuję.
I prezent jest również dla ciebie. Proszę bardzo. Brawo. Zapraszamy Angelikę Samiec, może zostać z nami. Dobra. Jest Angelika? Nie ma. Wręczymy później.
Dobrze, mamy jeszcze trzy wyróżnienia.
I wyróżnienie dla Marii Kamizeli. Nie ma. I dla Julii Jeżowskiej.
Przykro nam, dobrze.
Jest. Gratulacje. Proszę, proszę bardzo. I dla ciebie prezent. Dziękuję pięknie. Zapraszamy cię tutaj do nas.
Jeszcze mamy jeszcze jedno.
Jedno wyróżnienie. Czy jest Hanna Adamus? Jest. Proszę bardzo. I dla ciebie.